Pracujemy nad detalami, nad tym, jak gra przeciwnik, ale ja zawsze powtarzam, że nie będziemy się dostosowywać do poziomu przeciwnika, tylko my chcemy narzucać swój styl gry.
Pierwszy mecz z Łomiankami, znacie tego rywala, w półfinale była solidna rywalizacja, duża pogoń. To też może być atut mentalny, że wygrałyście z nimi?
Na pewno jest to duży atut mentalny, tym bardziej, że to było bardzo trudne spotkanie. Przegrywałyśmy 15 punktami i zespół się podniósł na tyle, że zdołałyśmy zwyciężyć. Myślę, że to będzie bardzo ciekawy mecz. Trener Łomianek po meczu mówi, że na pewno będzie okazja do rewanżu, więc na pewno też będą przygotowane.
Zagracie w hali SP11, troszeczkę innym obiekcie niż tym, którym grałyście do tej pory, hali SP9. Może mieć to znaczenie?
Myślę, że nie patrzymy na to w ten sposób. My się cieszymy, że gramy u siebie w swoim mieście, wśród naszych ludzi, kibiców i to będzie nam dawało na pewno duży motor napędowy, ale SP11, jak każda inna, gdybyśmy grały na wyjeździe, też byśmy grały gdzieś na innej hali, więc myślę, że aż takiego dużego znaczenia to nie ma.
Przed sezonem o tym na pewno nie mówiłyście o awansie do pierwszej ligi, ale apetyt rośnie chyba w miarę jedzenia.
No, spokojnie, na razie skupiamy się na tym finale, na meczu z Łomiankami, to będzie bardzo ważne spotkanie, żeby dobrze otworzyć ten turniej, a co przyniesie życie, zobaczymy.